Cześć, ja jestem Marchewka Ziemniaczek i dzisiaj mam dla Was recenzję polybagu Lego Nexo Knights Knighton Hyper Cannon o numerze katalogowym 30373. Już jakiś czas temu wszedł do kiosków, ale to nie stoi na przeszkodzie do zrecenzjowania go, więc zapraszam. Tak z obu stron prezentuje się opakowanie, tutaj troszeczkę ucięłam, ale nie szkodzi. Tutaj mamy taki ładny celownik i ostrzeżenia. Tak wygląda instrukcja, jest ona dwustronna i oczywiście pokażę nam, jak zbudować to działko. A tak się prezentuje nasz model. Kolorystyka od razu wskazuje, że jest to model z serii Nexo Knights. Chodzi mi tutaj oczywiście o przezroczysty kolor pomarańczowy i resztę kolorów, czyli charakterystyczny niebieski i szary. Na co możemy tutaj szczególnie zwrócić uwagę? Na ten klocek, który jest takim panelem sterowania, za tą szybą, która mogłaby się ruszać, ale się nie rusza. Ale wiele innych rzeczy się tutaj rusza. Przede wszystkim możemy to kręcić w kółko oraz do góry i na dół. Wpływa na to ten kręcący się klocek i ten klocek. Dalej te podpórki także możemy regulować. Możemy strzelać z działek, które strzelają naprawdę daleko. A tutaj zasiada najzwyklejszy rycerz. Tak się prezentuje owy rycerz. W ręku trzyma tradycyjny rycerski miecz, ma najzwyklejszą zbroję, a na głowie hełmo-kapelusz. Pod głową widzimy dwie różne twarze, które zbytnio się jednak miną nie różnią. Bardzo Wam polecam ten polybag ze względu na ciekawe części, ciekawą konstrukcję, ludzika normalnego, a jednak w takiej cenie, z taką budowlą za 15 zł, czyli warto to kupić. Możecie to znaleźć razem z magazynem Cartoon Network. A ja Was żegnam.